W redakcji Pulsu Medycyny mam przyjemność gościć dzisiaj doktora nauk humanistycznych Adama Tyszkiewicza, współautora bardzo ciekawej książki, książki bardzo na czasie, opowiadającej o największych plagach, które trzebiły ludzkość przez wieki, ale też o wpływie tychże plag na sztukę, na kulturę. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani redaktor, dziękuję za zaproszenie.
Pytanie mam takie, czy to COVID-19 był inspiracją do napisania tej książki, czy może ta historia zaczęła się wcześniej?
Przyznaję, że cała historia zaczęła się dużo wcześniej, w 2019 roku, kiedy razem z panią profesor Anetą Nitsch-Osuch prowadziliśmy zajęcia w ramach Uniwersytetu Otwartego Uniwersytetu Warszawskiego o chorobach zakaźnych. Pani profesor opowiadała o medycynie, czyli o szczepieniach, o objawach, o profilaktyce, a ja skupiłem swoje wypowiedzi na płaszczyźnie humanistycznej. Mówiłem o dziełach sztuki, mówiłem o literaturze, o muzyce, o takiej humanistycznej rzeczywistości, która otacza plagi, zarazy i epidemie. No i to był taki impuls, żeby napisać książkę generalnie o chorobach zakaźnych w medycynie i humanistyce. Początkowo planowaliśmy zakończyć publikację tematem AIDS, bo to pandemia przecież końca XX wieku, no ale potem życie napisało kolejny rozdział naszej publikacji i zdecydowaliśmy się książkę rozszerzyć o dodatkowe rozdziały.
Przyznam, że czytając książkę zaszokowała mnie informacja, że dżuma, czarna śmierć, to choroba, która wciąż występuje na świecie i na przykład w Stanach Zjednoczonych, w zachodnich Stanach niektórych te przypadki każdego roku są wykrywane. Ale chciałam zapytać, która z tych wielkich plag, o których Państwo pisaliście, bo pisaliście i o dżumie, i o cholerze, i o gruźlicy, i o kile, wywarła największy wpływ na sztukę, na literaturę na przestrzeni wieków?
Osobiście mi się wydaje, że dwie takie są choroby. Dżuma, o której pani wspominała, która pojawia się wielokrotnie w literaturze od czasów średniowiecza po czasy współczesne. No a drugą taką chorobą bez wątpienia jest kiła, zwana też często syfilisem, która jest niezmiernie ciekawa, anegdotyczna, nie ukrywajmy to, ze względu na sposób przenoszenia choroby, więc odniesienia do kiły odnajdujemy także na wielu płaszczyznach humanistycznych. Ja bardzo lubię ten temat szczególnie podkreślać i studentom na przykład na podstawie dzieł malarskich, które właśnie prezentują różnego rodzaju objawy występujące w związku z tą chorobą. No, na przykład takim artystą, który wielokrotnie podejmował temat kiły, syfilisu, No był na przykład Toulouse-Lautrec, słynny francuski postimpresjonista, który w Paryżu przecież mieszkał w domach publicznych, przebywał wśród prostytutek i na co dzień był świadkiem często, jak choroba się rozwijała, w jakim sposób lekarze starali się ją kontrolować. No i wiele wspaniałych pasteli jest dedykowanych właśnie temu zagadnieniu. A Toulouse-Lautrec sam mówił, że gdyby nie został malarzem, to pewnie byłby lekarzem, więc pewnie połączył gdzieś tam w swoich zainteresowaniach te dwie pasje życiowe.
Ale skoro jesteśmy o kile, to ja muszę wspomnieć o ołtarzu mariackim, bo tu jest bardzo ciekawy trop. Mianowicie badacze, którzy analizowali przedstawienia postaci na ołtarzu mariackim, zwrócili uwagę, że niektóre z nich mają cechy osób z kiłą wrodzoną, ale co ciekawe, ołtarz mariacki datuje się przed odkryciem Ameryki przez Kolumba, zatem pojawiła się teoria, że to nie z Nowego Świata kiła do Europy dotarła, ale że była tu już wcześniej.
Tak, w XX wieku mówiono, że choroba pojawiła się dopiero po powrocie marynarzy, przede wszystkim z drugiej wyprawy za Ocean Atlantycki. Natomiast pewne dzieła sztuki pokazują, że być może choroba istniała na Starym Kontynencie dużo wcześniej i takim jednym przykładem jest właśnie ołtarz mariacki, który pochodzi z lat 80. XV wieku, czyli no powstał na kilka lat przed pierwszą wyprawą Krzysztofa Kolumba do Ameryki. I w okresie międzywojennym ołtarz był zdjęty, był podzielony na kwatery i był poddany konserwacji. No i wtedy zauważono, przyglądając się z bliska tak naprawdę tym postaciom wyrzeźbionym przez słynnego norymberskiego artystę, że faktycznie wiele postaci nosi ślady, tak jak pani redaktor powiedziała, kiły wrodzonej, co pokazuje, że Wit Stwosz był dobrym obserwatorem, widział pewne objawy na przykład dermatologiczne na twarzach, na kończynach, wśród swoich modeli, no bo kto był jego modelem do postaci właśnie świętych, do postaci biblijnych? To byli ludzie z ulic, z placów, z knajp dawnego Krakowa, no, którzy zmagali się nie tylko z kiłą, ale także z innymi chorobami. No, dodam jeszcze może do tego wątku swojej wypowiedzi, że także trochę śladów kiłowych odnajdują archeolodzy na wykopaliskach archeologicznych. Takie doniesienia pochodzą z Italii, z miast wezuwiańskich, z wykopalisk prowadzonych na Wyspach Brytyjskich, więc być może tak było, że przez kilkanaście stuleci w Europie istniał szczep tej choroby, nie tak ostry, nie tak zabójczy, a po tak naprawdę powrocie marynarzy zza oceanu ta choroba zmutowała, krętek blady, no i ta kiła stała się zabójcza, no i przechodziła falami epidemiologicznymi przez całą Europę, szczególnie w XVI wieku. Przepraszam za kolokwializm, ale kosząc ludność wielu krajów tak naprawdę przez wiele, wiele lat.
Proszę mi powiedzieć, dziś żyjemy w erze wszechobecnej informacji, też dezinformacji. Na temat COVID-19 przekaz jest właściwie nieustanny 24 godziny na dobę. Czy artyści w wiekach dawnych trochę pełnili też rolę dziennikarzy, przekazywali swoimi pracami informacje na temat tych chorób, nie tylko byli świadkami zdarzeń, które obserwowali?
Tak, no, w czasach minionych przecież wiele osób było niepiśmiennych, nie potrafiło czytać, nie potrafiło pisać. No te statystyki a propos analfabetyzmu nawet w XIX wieku są przerażające, więc skąd ludzie mogli czerpać informacje? No nie wszyscy mogli pójść na studia, przecież świat akademicki dla wielu klas społecznych był odległy, był tak naprawdę daleki. Czerpać tę wiedzę ludzie mogli oczywiście z kościoła. Uczęszczając na msze, na nabożeństwa, mogli słuchać wypowiedzi duchownych, którzy często podawali nieprawdziwe informacje, że powodem choroby na przykład są miazmiaty, czyli złe powietrze, że choroba jest karą boską za grzechy ludzi popełnianych na ziemi, że chorobę być może ściągnął jakiś wróg zewnętrzny, który bije do bram danego miasta czy do danej społeczności. Więc często, tak jak pani redaktor wspomniała, to sztuka, obraz, przekaz literacki, w czasach może nam bliższych nawet muzyka, były takimi środkami, które pozwalały szerszej publiczności zwrócić uwagę na ważne, istotne powody, tematy zdrowotne. Ja całkiem niedawno miałem wykład o chorobach zakaźnych w świecie muzyki. Więc tak naprawdę jak posłuchamy utworów Mozarta, posłuchamy utworów Bacha, Grandiego w Italii, czy Purcella w Wielkiej Brytanii, to w wielu tych utworach są odniesienia nie tylko do dżumy, nie tylko do syfilisu, ale na przykład do ospy prawdziwej, czy do innych schorzeń, które dotykały ówczesne społeczności.
A czy zatem, idąc tym tropem, u Chopina znajdziemy w jego utworach jakieś odniesienia do gruźlicy, do suchot, na które cierpiał? Chociaż jest też teoria, że to nie były suchoty, a mukowiscydoza.
U Chopina na pewno w wielu utworach usłyszymy melancholię, smutek, ból, cierpienie związane też z tematami narodowymi, historycznymi, patriotycznymi. No ale faktycznie można w pewnym sensie ten jego stan zły zdrowia przez wiele, wiele jego lat życia połączyć w pewnym sensie z gruźlicą, z którą się zmagał, która sprawiała mu problemy już w momencie, kiedy uczył się w Warszawie w Liceum Warszawskim, kiedy był, przypominam, tylko studentem Królewskiego Uniwersytetu Warszawskiego, kiedy wyjechał do Paryża, ten problem nadal zdrowotny był jego wielkim tak naprawdę problemem w życiu. No, starał sobie radzić na wiele sposobów, konsultował swoją chorobę z wieloma lekarzami, wyjeżdżał na Majorkę, żeby móc funkcjonować troszkę może w innym otoczeniu klimatycznym.
No, choroba tak naprawdę zabrała naszego wielkiego człowieka świata muzyki za wcześnie. Wyobraźmy sobie, ile mógł jeszcze stworzyć polonezów, nokturnów, walców, ballad, a tak naprawdę no, geniusz muzyki zszedł ze sceny o kilka dekad, uważam, za wcześnie.
Zdecydowanie. Panie doktorze, czytając pana książkę, no, trochę z takim rozbawieniem, ale oczywiście to był trochę śmiech przez łzy, zdałam sobie sprawę, że początki ruchu antyszczepionkowego, który tak się daje we znaki w obecnym czasie, no, sięga Edwarda Jennera i jego pierwszej właściwie szczepionki przeciwko ospie prawdziwej. Proszę przypomnieć tę historię, bo ona jest fascynująca.
Tak, studiując tematy związane z ospą prawdziwą, każdy zainteresowany badacz prędzej czy później trafi na teksty związane z Edwardem Jennerem, który, przypominam, nie był pierwszy, który wynalazł te słynne szczepionki, które uratowały wiele istnień ludzkich przed ospą prawdziwą, ale on to spopularyzował. On sprawił, że tematyka tak naprawdę szczepień stała się popularna nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale także w wielu krajach Europy, a także na innych kontynentach. I początkowo był uważany za bohatera. Listy z gratulacjami wysyłali mu Napoleon, Thomas Jefferson. W wielu krajach metoda szczepienia ospą krowianką przyjęła się na dużą skalę. W tysiącach nawet, tutaj mówię o liczbach tysiącach czy nawet milionach ludzie poddawali byli szczepieniom, ale oczywiście, jak to w życiu bywa, człowiek jest tylko człowiekiem, pojawili się zawistni ludzie, przeciwnicy, którzy uważali, że no, ta popularyzacja tych szczepień przez Jennera może sprowadzić na ludzkość zło. Uważali, że szczepienia są niebezpieczne, uważali, że szczepienia nie są trwałe, co częściowo mieli rację, bo okazało się potem, że faktycznie szczepionki wprowadzone przez Edwarda Jennera po mniej więcej 20 kilku latach trzeba ewentualnie powtórzyć. Poza tym była też grupa ludzi, która zarabiała na metodzie wariolizacji, czyli na tej metodzie wprowadzonej kilka dekad wcześniej, metodzie, która też chroniła przed ospą prawdziwą, to ci ludzie akurat bali się, że po prostu stracą pracę, stracą zarobek, bo ich metoda...
Czyli walka o wpływy.
Walka o wpływy, walka o pieniądze, ale też walka o pewne idee też, bym powiedział, społeczne, no bo wiele też osób uważało, że te szczepienia wprowadzone przez Edwarda Jennera łączą element genetyczny zwierzęcia z elementem genetycznym człowieka. Przeciwnicy Edwarda Jennera także sądzili i wskazywali też, że przez te szczepienia mogą przenosić się różnego rodzaju inne choroby, na przykład syfilis, więc bardzo szybko tak naprawdę w XIX wieku zaczęły się organizować różnego rodzaju związki, różnego rodzaju ligi właśnie o charakterze antyszczepionkowym, które bardzo głośno występowały i bardzo często właśnie w dziełach sztuki W ulotkach, w takich leafletach, w przedstawieniach alegorycznych pokazywały Edwarda Jennera jako demona, jako diabła, który sprowadza na ludzkość niebezpieczeństwo, a tak naprawdę on był wielkim bohaterem, był człowiekiem, tak jak powiedziałem kilka minut wcześniej, uratował wiele istnień ludzkich, ale który umarł w biedzie, w wielu długach i dopiero po wielu latach ludzie zaczęli mu stawiać pomniki, przypominać jego tak naprawdę zasługi. No dzisiaj jest to jedno z największych, uważam, nazwisk w historii medycyny czasów nowożytnych.
Ale niesamowite jest to, że Jennerowi zarzucano, że próbuje mieszać gatunki, wpływać na genetykę, a przecież ten sam argument antyszczepionkowcy w dobie szczepionek mRNA podnosili, że też będą modyfikowały może ludzki genom.
No bo w czasach współczesnych wiele tematów z przeszłości się powtarza. Ja uważam, że historia pandemii COVID-19 i innych chorób, które dotykają obecnie ludzkość, to jest takie zwierciadło przeszłości. Możemy naprawdę wiele porównań podać czy tutaj przekazać publiczności, porównując pewne schematy z czasów średniowiecza, nowożytnych i z czasów dzisiejszych. Natomiast jeszcze wracając do Edwarda Jennera, powiem pani redaktor, że są znane takie rysunki alegoryczne, które pokazują ludzi szczepionych przez Edwarda Jennera, którzy w czasie szczepienia zamieniają się w krowy. Że na przykład wyrastają im rogi, że na przykład wyrastają im różnego rodzaju kończyny zwierzęce. To pokazuje, jaką siłę przekazu miał taki alegoryczny obraz i jak mógł wpływać na ludzi niewyedukowanych, na ludzi nieprzyzwyczajonych do odkryć medycznych, nieprzyzwyczajonych do postępu, do ewolucji, która oferowała też medycyna.
Historie, które dzisiaj pan doktor Tyszkiewicz opowiedział, to tylko właściwie wierzchołek góry lodowej fascynujących opowieści, które znajdziecie Państwo w książce Od dżumy do COVID-19. Zachęcamy do lektury nie tylko wakacyjnej.